Proszę bardzo, kochani, ja znów to zrobiłem, kurwa, znów dowiozłem tą oto przepiękną porcję, no jakże cudowną, Makłowicz, kurwa, on już, kurwa, nawet nie chce, kurwa, już nawet nie odbiera ode mnie telefonów, mówi, dajże mi, kurwa, chłopie, święty spokój, kurwa. Wiecie, co tu jest, ja już to, kurwa, podkreślałem wielokrotnie, kurwa, tu są takie składniki, że to, kurwa, się nie da inaczej, do tego dodaję to, to boskie kakao, kochani. Możecie o dwadzieścia złotych to taniej, kurwa, kupić z kodem B A R dwadzieścia i mnie już nie wkurwiajcie. Za chwilę będę wpierdalał jeszcze do tego kolagen, kurwa. Będę, no ashwagandę to na wieczór, ale będę jeszcze LionsMane, żeby, kurwa, przyspieszyć moją pracę umysłu. I to biorę, co jest procedura. Kolagen, LionsMane, wcześniej jest boskie kakao i napierdalam. I stąd jest ta energia, kurwa, to wszystko. Składników od chuja, lecimy do przodu.